Siemaneczko, z tej strony kiqs34 i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I tak jak w tytule, w dzisiejszym odcinku ciekawostki o ziemniaku. Ale może najpierw pierwsze Wam opowiem historię o ziemniaku, taką krótką, a później oczywiście polecę ciekawostki. No to zaczynajmy. Historia ziemniaka. Praziemniak. Ojczyzną ziemniaka jest Ameryka Południowa, a jako pierwsi uprawiali go Inkowie, budując na zboczach Andów poletka i systemy sztucznego nawadniania. Odporny na surowy klimat gór ziemniak szybko stał się podstawowym produktem spożywczym. Inkowie uprawiali około 250 różnych odmian ziemniaków. A teraz przejdźmy do ciekawostek. 1. Rok 2008 został ogłoszony przez ONZ rokiem ziemniaka. 2. Pomniki ziemniaka znajdują się m.in. w słowackim mieście Senkur, w Idaho w Stanach Zjednoczonych w Muzeum Ziemniaka, w miejscowości Ananowa w Chorwacji, w Priesendorf w Austrii, w Polsce w Besiekierzu oraz Poznaniu. 3. Ziemniaki nazywa się również w zależności od gwary czy dialektu barabolami, komperami, bulbami, kartoflami, parkami, pyrami, swabkami, bulwami oraz grelami. 4. Największym producentem ziemniaków na świecie są Chiny. Produkuje się tam ponad 80 milionów ton rocznie. W Polsce około 8 milionów ton, a na świecie 300 milionów ton. 5. Człowiek zjada statystycznie 33 kg ziemniaków rocznie. 6. W Peru utworzono największy na świecie bank genów ziemniaka. Znajduje się w nim ponad 10 tysięcy odmian tego warzywa, co jest według mnie dosyć sporą liczbą, jeśli 10 tysięcy odmian jest tego warzywa faktycznie. Takie wow, moim zdaniem. No ale przejdźmy do dalszych ciekawostek. 7. Duże ubytki witaminy C w ziemniakach mogą występować wskutek przechowywania ich zimą w nieodpowiednich warunkach. Straty te mogą wynieść nawet 75% pierwotnej zawartości tej witaminy. 8. W Europie od XVII do XVIII wieku ziemniaki były traktowane jako rośliny ozdobne.
9. Glikoalkaloid solanina może powodować poważne zatrucia pokarmowe. Wykazuje też działanie rakotwórcze. Skoncentrowana jest ona głównie w zewnętrznych częściach bulwy w pobliżu oczek. Jej największe stężenie obserwuje się w ziemniakach niedojrzałych i pozieleniałych. 10. Ziemniaki wykorzystuje się do produkcji spirytusu. 11. Zawiera witaminy D, K, E, B6, dużo witaminy C oraz niewielkie ilości witamin A, B1, B2, B3 oraz PP. 12. Jest bogaty w sole mineralne: sód, potas, magnez, wapń, żelazo, miedź, cynk, jod i inne. 13. Są doskonałym źródłem błonnika pokarmowego oraz skrobi. 14. Jest niskokaloryczny. Składa się głównie z cukru złożonego, jakim jest skrobia. Dlatego też jest świetnym źródłem energii dla dziecka. 15. Działają moczopędnie i tym samym oczyszczają organizm ze szkodliwych substancji. 16. Usprawniają pracę mózgu, poprawiają pamięć i wzmacniają układ nerwowy. 17. Jest lekkostrawny, a związki w nim zawarte łatwo się wchłaniają. 18. Gotowane zalecane są osobom cierpiącym na choroby układu pokarmowego. 19. Ziemniak służy do produkcji pasz dla zwierząt, krochmalu, kosmetyków, a nawet lekarstw. 20. Zawarty w nich magnez wzmacnia serce. 21. 116 kg ziemniaków zjada przeciętny Polak rocznie. 22. 100 g ziemniaka ma tylko 80 kalorii. 23. Najcięższy ziemniak świata został podobno wykopany w stanie Colorado, USA. Jego ciężar wynosi 49 kg, długość 70 cm, a średnica 37 cm. I pewnie ciekawi jesteście, ile by z tego można było zrobić frytek albo czegoś. Cóż, o tym dowiecie się na samym końcu, ponieważ będzie taki mały bonus, ale nie będę spoilerował. 24. Podobno ziemniaki zagościły na talerzach w Europie, gdy król przywiózł do kraju ziemniaki. Nie wiedział, co z nią zrobić, więc kazał posadzić w ogrodzie. Niestety, jak wiadomo, ziemniaki nie słyną z pięknych kwiatów, ani nie są rośliną upiększającą ogród. Roślina nie była smaczna i wściekły król kazał ją spalić. Gdy ktoś ze służby na dworze poczuł ładny zapach pieczonych ziemniaków, wygrzebał je z żaru i spróbował. Okazały się smaczne, gdy się je upiecze. Nie wiem, czy to jest prawda, czy też nie, ale myślę, że W każdej takiej anegdotce czy legendzie jest taka, no, prawda, taka bardziej, może nie bardziej, ale jest przynajmniej trochę prawdy. A jeżeli ktoś jest jeszcze bardziej ciekawy, no to można sobie poszukać na internecie. Dobra, jedziemy dalej z ciekawostkami. 25. Ziemniaki są blisko spokrewnione z pomidorem, papryką i bakłażanem. 26. Pierwszym warzywem wyhodowanym na pokładzie promu kosmicznego w przestrzeni kosmicznej jest właśnie ziemniak. 27. Istnieją dzikie ziemniaki i nie wszystkie można jeść. 28. W Polsce w 2011 roku zarejestrowanych było 129 odmian. 29. W XIX wieku wybuchła zaraza ziemniaczana, która zniszczyła 90% upraw ziemniaków, co spowodowało głód w całej Europie, który doprowadził do śmierci około miliona osób. 30. W rosyjskim miasteczku Lajszewo ziemniaki zabiły 4 osoby. Dokładnie to zabił ich trujący gaz wydzielający się z ziemniaków. Najpierw do piwnicy zszedł ojciec małej Marii Chelsyjew, potem matka, brat, a na końcu babcia. Ta jednak zostawiła otwarte drzwi, przez co gaz się ulotnił. Gdy Maria zeszła do piwnicy, zobaczyła całą rodzinę otrutą zwykłymi zgniłymi kartoflami. 31. Ziemniaki stanowią żywność stosunkowo tanią. 32. Zasadotwórczy skład mineralny ziemniaków, potas, wapń, magnez, neutralizuje zakwaszające działanie przetworów zbożowych, mięsa i ryb. 33. Ziemniaki zawierają około 2% białka o wysokiej wartości biologicznej. 34. Spożycie 200 gram porcji ziemniaków pokrywa 50% dziennego zapotrzebowania, 70 mg na osobę, na witaminę C oraz 40% na potas. 35. Ziemniaki są niskokaloryczne, dają uczucie sytości, ale nie są przyczyną otyłości. 36. Pełnią rolę zdrowego, dietetycznego produktu, jak pozostałe warzywa. No i cóż, to by było na tyle z tych ciekawostek, a teraz oczywiście bonus. Pewnie jesteście ciekawi, ile by można frytek zrobić z takiego ziemniaka. I tak w sumie a propos frytek.
Rekord świata w ich jedzeniu ustanowiony został w mieście Grand Forks w USA. Tabuny żarłocznych mieszkańców miasteczka skonsumowało 12 tysięcy porcji frytek. Do sporządzenia tak gigantycznego posiłku zużyto 1796 kg ziemniaków, 682 litry oleju roślinnego, a także 227 litrów keczupu i 11 kg soli. A propos tego dużego ziemniaka, gigantycznego raczej ziemniaka, który został wykopany w stanie South Colorado, nie wiadomo, co z nim zrobiono. Tak naprawdę. Ale ciekaw jestem tak szczerze, ile by z tego frytek mogło być. Ale tak w sumie obliczyć, że tak plus minus potrzeba jakieś 2-3 ziemniaki na jedną porcję. Załóżmy, że 2. No to razy 5 mamy 1 kg. Czyli 5 porcji z 1 kg. No to pomnożyć to razy 49 i mamy wynik blisko 250 porcji frytek, jeżeli się nie mylę. Bo oczywiście teraz ja to sobie liczyłem w pamięci. Ale oczywiście możecie to sobie policzyć, jeżeli jesteście bardzo ciekawi. I oczywiście jeszcze jeden bonus. Ziemniak celebryta. Ziemniak dumnie wkroczył na czerwony dywan Hollywood. Jak to możliwe? Otóż ziemniaczany amerykański stan Idaho zaangażował młodziutką Marilyn Monroe do kampanii reklamowej swego sztandarowego produktu. Aktorka wystąpiła w podkreślającym kształty kostiumie z jutowego worka na tle kwitnących pól ziemniaczanych. Jej blond włosy i pełne kształty miały kojarzyć się z barwą ziemniaczanego miąższu i pięknym kształtem bulw. No i cóż, tym bonusikiem kończymy nasz dzisiejszy odcinek z ciekawostek o ziemniaku. Myślę, że odcineczek się spodobał. Jeśli się spodobało, to komentujcie, subskrybujcie. No i oczywiście zapraszam do łapkowania filmów, a przede wszystkim tego filmu pod spodem. Będzie mnie to oczywiście bardzo motywować, ponieważ mnie to bardzo motywuje i będzie motywować do dalszej pracy, no i oczywiście do dalszego nagrywania dalszych odcinków na YouTube. Także no cóż, na razie.